Tomasz Babiloński z nami. Przede wszystkim Krzysztof Głowacki. Już nie będziemy wracać do tego, co było, bo to już wiele słów padło, ale co czeka Krzyśka w najbliższym czasie? Jakie są propozycje? No i przede wszystkim jak po operacji?
Po operacji dobrze, wczoraj się z nim widziałem. Wraca, albo już wrócił do domu. Tam będzie przechodził rehabilitację, ale pod okiem oczywiście specjalistów, którzy będą skonsultować się z doktorem Śmigielskim. Do Warszawy będzie przyjeżdżał przede wszystkim na konsultacje i miejmy nadzieję, że ta rehabilitacja przejdzie szybciej niż jest zaplanowana, czyli 6-7 tygodni. Mam nadzieję, że będzie szybciej.
Kiedy najbliższa walka? Ja wiem, że można się tak sugerować, że pytanie jest za szybko, ale prawda jest taka, żeby nie było sytuacji jak z Włodarczykiem, że on tak bardzo rzadko boksował. Czy nie obawiać się właśnie o to, że no, operacja, rehabilitacja, to wszystko będzie długo trwało, potem treningi, no i gdzieś znowu będziemy czekać rok albo dłużej.
No nie mamy czasu na rok ani dłużej. Chciałem przypomnieć, że 25 października zaczyna się kongres WBO i tam na pewno będziemy mieli niespodzianki. Ja bym chciał, żeby Krzysiek jak najszybciej wrócił na salę treningową, żebyśmy dostali informację ze strony amerykańskiej, kiedy boksujemy i jesteśmy gotowi nawet jechać przysłowiowo jutro na wojaże, bo tam było naprawdę świetnie, genialnie i moim zdaniem, że Newark to jest odpowiednie miejsce dla Głowackiego.
Czyli pierwsza walka raczej na 90% w Stanach. Pierwsza w obronie.
No na 90% bym powiedział tego też, bo wiadomo, nie wiadomo co do końca będzie z tą Ameryką w sensie konkretów, ale to co mi wiadomo, no to spodobał się samemu Ala Haymonowi walka Głowackiego, więc waga cruiser może zacznie być odbudowana dzięki Krzyśkowi w Ameryce.
A czy jest szansa, żeby Krzysiek zaboksował w Polsce? Bo jak patrzymy na liczbę wyświetleń filmów, chociażby tego, jak Krzysiek nokautuje Huka, to można się spodziewać, że raczej każda hala w Polsce mogłaby być zapełniona.
To jest dobre pytanie, na ile możemy sobie pozwolić odnośnie walki w Polsce, odnośnie z Krzyśkiem, tak, po tym wielkim sukcesie. No wiadomo na pewno, żeby potrzebny był dobry rywal, żeby przyciągnął uwagę ludzi, którzy Krzyśka jeszcze nie znają. To nie jest tak wypromowane nazwisko jak Włodarczyk czy Adamek, ale pracujemy nad tym, żeby Krzysiek po prostu taką swoją zawziętością, sportem przede wszystkim robił to, co najbardziej lubi, czyli sportowo był tym numerem jeden, a nie bardziej na zasadzie różnych celebryckich numerów, które wiadomo służą popularności. I miejmy nadzieję, że Krzysiek właśnie kilka obroń stoczy. Mi się marzy unifikacja. Wiadomo, że to są takie marzenia ściętej głowy, ale trzeba marzyć, więc miejmy nadzieję, że niedługo Krzysiek po prostu wróci na ring na początku roku.
Jeśli unifikacja, to z kim?
Szczerze mówiąc, najbardziej nam pasował na początku Hernandez, ale wiadomo, że on teraz jedzie na obcy teren. Nie wiadomo, czy obroni tytuł IBF. Zobaczymy, jaka sytuacja się wykreuje. Miejmy nadzieję, że jak nie Hernandez, to Lebiediew.
Kierunek rosyjski, ale Kudriaszow raczej nie wchodzi w grę, bo to jest raz, że duże niebezpieczeństwo, dwa, że chyba też no ta Rosja to jest taki teren, gdzie raczej, mówię, wyciągnijmy Rosjan z Rosji, tak?
Przede wszystkim Kudraszow, jak się nie mylę, jest na 8. miejscu. Usyk jest prawie challengerem, więc szybciej by się należało walkę Usykowi niż Kudraszowi. Tak jak mówię, zobaczymy na kongresie WBO, co się wydarzy. Jest to za półtora miesiąca, więc miejmy nadzieję, że nacieszymy się pasem, broniąc go powiedzmy raz czy dwa, a może nawet trzy, zobaczymy. Wiadomo, że Huk bronił tyle razy. Pierwsza to była obowiązkowa obrona w jego przypadku, więc zobaczymy, co nam WBO nakaże. Wiadomo, że sam Kliczko chciałby tej walki u siebie w domu na Ukrainie. Wszystko zależy jeszcze od rozmów pomiędzy nami a Ukrainą.